Cześć, witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek zrodził się w trakcie jakby odcinka o zdejmowaniu koła magnesowego i będzie poświęcony on wymianie przewodu wysokiego napięcia. Mamy przewód wysokiego napięcia, mamy zdjęte koło magnesowe. Jak zdjąć koło magnesowe, znajdziecie na filmie. A teraz zajmujemy się wymianą przewodu wysokiego napięcia. Pierwsze, co zrobimy, to odkręcimy fajkę. Dobrze. Teraz, co robimy dalej? Pasowałoby ściągnąć czapeczkę. Oczywiście tak, żeby jej nie uszkodzić, nie przeciąć. Jeżeli ją uszkodzimy, nie zdziwmy się, że później może nam dostać się tutaj nieco wody i będzie problem. Ściągnęliśmy tą czapeczkę, ten uszczelnienie, tą przelotkę grubą. Zdejmiemy ją całkiem. Teraz trzeba po prostu wykręcić ten przewód tutaj z tej cewki zapłonowej. Gwint wystający z cewki zapłonowej, ja go później pokażę, jest analogiczny jak, jak w fajce. Tutaj przy wymianie tego przewodu należy uważać, żeby nie, broń Boże, nie ułamać tego gwintu wystającego z, z cewki. Na pewno prościej byłoby, gdyby odkręcić stojan. Jednak wiąże się to z tym, że później trzeba ustawić zapłon. Jeżeli nie macie tego w, w planach, no to warto jest się jednak chyba trochę pomęczyć z wyjęciem przewodu wysokiego napięcia bez odkręcania stojanu. Oryginalne kable, jeżeli ktoś się uprze, żeby mieć oryginalny kabel, niestety mają to do siebie, że są piekielnie sztywne. I w tym jest problem z ich e, wymianą. A to a trzeba zrobić kilka, kilka obrotów, niestety. Można próbować wyszarpać, ale ja nie doradzam tego typu zabiegu. Chyba że ktoś koniecznie chce mieć problem z cewką. Widzicie gwint tutaj na który nakręcamy przewód wysokiego napięcia. Stary wykręciliśmy. Stary oczywiście w cudzysłowie, bo on nie jest stary. I teraz co? Teraz pozostaje zakręcić, zakręcić nowy. Przykręcamy przewód wysokiego napięcia. U mnie on jest już w tym miejscu, ponieważ zakręcam ten sam, bo jemu nic, nic nie brakuje, e, więc u mnie się uda to zrobić bez odkręcania stojanu. Natomiast wy, jeżeli macie sztywny kabel, możecie mieć z tym problem i będziecie po prostu musieli odkręcić, odkręcić to, te trzy śruby, żeby zdjąć tutaj tą całość na stojan razem z cewkami. No chyba że zamieniacie przewód na silikonowy, on jest wtedy dużo miększy i pójdzie Wam to dosyć sprawnie i łatwo. Dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do oglądania, komentowania. Jeśli film się podobał, dajcie mi suba, łapka w górę też mile widziana. Mam nadzieję, że pomogłem. Zapraszam na moją stronę na Facebooku. Tam filmy pojawiają się w pierwszej kolejności. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadawać poprzez komentarze, a także adres e-mail, który jest do Waszej dyspozycji, kontakt kropka jadziem małpa o dwa kropka p l. Sugestie, porady i uwagi mile widziane. Cześć, dzięki, trzymajcie się.